To jest 8:10. Podcast Gazety Wyborczej. W dzisiejszym odcinku
W cyklu Jutronauci zastanawiamy się, czy Państwa następny stolik będzie zbudowany z grzybni.
8:10. Podcast Gazety Wyborczej.
Witam Państwa w podcaście Jutronauci. Tu Joanna Sosnowska z Gazety Wyborczej, a moją gościnią jest Natalia Piórecka, ubiegłoroczna jutronautka oraz projektantka interdyscyplinarna, która łączy architekturę z biodesignem z Uniwersytetu w Innsbrucku. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Specjalizuje się Pani w biodesignie i ma Pani na koncie m.in. zaprojektowanie mebli z grzybni. Skąd pomysł w ogóle na taki materiał?
Taki pomysł pojawił się w sumie podczas jednej z konwersacji w studiu architektonicznym, podczas moich studiów pierwszych, na jednym z tutoriali i w sumie rozmawialiśmy po prostu o formie, o formacji, jakie grzyby tworzą, dokładniej były to huby. I właśnie jedna z tutorek wtedy wspomniała o pewnej nowince materiałowej, właśnie stworzonych z grzybni i w ogóle o całym tym koncepcie hodowania żywych materiałów, czyli właśnie materiałów stworzonych ze współpracy z żywymi organizmami, które właściwie po prostu rosną. Więc ja tak jakby z taką mentalnością, powiedzmy, studenta architektury wtedy byłam super zainteresowana i nagle moje dawne zainteresowanie biologią też się obudziło. I pamiętam, że była to taka trochę nie lada zagwozdka wtedy. Nie było zbyt wielu informacji na temat tych materiałów z mycelium, czyli właśnie z grzybni. I pojawiały się jakieś tam raptem kilka na świecie, było kilku prototypów, jakieś pojedyncze projekty, czy w ogóle tutoriale DIY do hodowli grzybów, czyli troszeczkę inny aspekt tego. I w ogóle cała pustka była również wśród artykułów naukowych. Także w pewnym momencie czułam, będąc właśnie na początku tej takiej kariery mojej, czułam się, że wkraczam w taki nieznany teren trochę i właściwie, że mam szansę, powiedzmy, w jakiś sposób dołożyć swoją cegiełkę też do tego tematu. I jeszcze tak dodam, że w ogóle ta cała perspektywa projektanta wkraczającego w tą strefę biologii i nauk ścisłych była dosyć ciekawa dla mnie, bo nie bałam się nigdy żadnej porażki. Nie miałam w głowie żadnych protokołów czy świadomych ograniczeń. I było to tak jakby bardzo dobre doświadczenie pod względem wszystkich różnych eksperymentów, które prowadziłam. Teraz patrząc z perspektywy czasu, prawdopodobnie nie były one najlepiej wykonane, ale pozwoliły mi się strasznie dużo nauczyć na ten temat.
Grzyby interesują też coraz większą liczbę projektantów generalnie. Czy to jest wdzięczny produkt do projektowania?
Tak, na pewno ma ogromny potencjał, który właściwie nadal nie jest jeszcze całkowicie odkryty i właśnie przez te ostatnie lata, co, że tak powiem, sama wkroczyłam w ten temat, to obserwowałam rosnące zainteresowanie i to ze strony właśnie architektów, czy chociażby naukowców. Pojawiały się różne nowe projekty, artykuły, eksperymenty, które testowały różne limity, zadawały właśnie różne pytania, czy to właśnie była skala architektoniczna, od jakichś budulcowych materiałów po elementy ocieplenia budynków, różnego rodzaju produkty, czy właśnie elementy wystroju wnętrz, od paneli akustycznych, czy nawet podłogowych, chociażby albo meble, czy różne nawet alternatywy do skóry zwierzęcej. I taką też ciekawym aspektem tego materiału i podejrzewam też takiego zainteresowania jest to, że różne branże interesują się ich potencjalną aplikacją. I tak jakby mam wrażenie, że jeżeli mówimy tutaj o tej strefie biodesignu, to jest to jeden z najatrakcyjniejszych materiałów i przyciąga naprawdę rzesze zainteresowanych do tej dziedziny biodesignu. I w ogóle sama świadomość też ekologiczna projektantów wzrasta, powstają nowe projekty, co też napędza całe zainteresowanie. I przede wszystkim pojawia się więcej pytań. Pojawia się więcej pytań a propos tego materiału, co, jak, gdzie, jak można to wykonać.
Mnie interesują szczególnie takie bardzo praktyczne zastosowania grzybów i grzybni, bo widziałam na przykład właśnie krzesła, fotele, ale także lampy z grzybni. Jak w praktyce wygląda proces projektowania takich mebli, tworzenia mebli z grzybni?
Taki proces właściwie wygląda podobnie troszeczkę jak do pracy z każdym innym materiałem. Najpierw trzeba stworzyć cały koncept poprzez różne szkice, diagramy, modele 3D, dosyć standardowo. I przede wszystkim trzeba zaplanować strategię produkcji. Więc to jest ta najciekawsza część, gdzie angażujemy właśnie wzrost grzybni na substracie i ważne jest właśnie zaaplikowanie tych procesów już jako integralna.
Przerwę, przepraszam. Prośba o wyjaśnienie słowa substrat.
Substrat to będzie podłoże. Podłoże do wzrostu i w przypadku grzybni będą to różnego rodzaju naturalne włókna bądź po prostu naturalny, organiczny podkład, na którym te grzyby mogą rosnąć. Jest to właśnie podobne trochę do takiej standardowej hodowli grzybów dla samych tych owocników, czyli grzybów. Ale tutaj w tym przypadku skupiamy się właśnie na tej bazie, z której te grzyby wyrastają. Także to jest ten materiał, to jest ten kompozyt, o którym mówimy i właśnie przez to, że wracając już właśnie do tych procesów, to właśnie przez to, że jest to żywy organizm, to jaki będzie finalny efekt i powiedzmy jaki to będzie produkt na koniec, sam fakt wzrostu ogromnie wpływa na ten finalny produkt. I właśnie jest to ten aspekt integracji tych procesów, tego jak on będzie produkowany, jest bardzo ważną częścią całego produktu. I również na przykład w trakcie fazy projektowania bardzo często przygotowuje się w międzyczasie ten materiał, gdzie właśnie ta grzybnia może skolonizować ten podkład, który potem może być użyty przy produkcji, więc jest to taki krok pierwszy do szykowania materiału i potem właśnie w zależności od tego, jak przygotujemy ten obiekt, on musi rosnąć przez odpowiedni czas w dobrych warunkach. Na przykład w przypadku moich pierwszych prototypów było to około 2 tygodnie. I potem ta grzybnia jest dezaktywowana i również, jeżeli to jest konieczne, to może przejść różnego rodzaju post-processing.
Zdarzają się jakieś wypadki? No bo jednak mamy do czynienia z żywym obiektem, który może mieć inne plany wzrostu niż te, które zakłada mu forma.
Tak, zdecydowanie się zdarzają i w sumie pracując z mycelium odkryłam właśnie wartość tych porażek i tego, jak ważny jest ten nieudany eksperyment w całym procesie. Także uważam, że to, co warto podkreślić, jest, że nie warto się zniechęcać, bo nie jest to w sumie takie proste. Teraz może troszeczkę jest więcej informacji na ten temat i jak do tego podchodzić. No ale ja sama przeszłam przez ten etap niewiedzy i nieznajomości tego materiału i dużo mnie to nauczyło. Także uważam, że jeżeli mówimy tutaj o biomateriałach, to te takie nieudane próby są tak jakby też częścią tego procesu uczenia się i pracy z tym materiałem.
To na co może napotkać taki początkujący projektant, który chciałby poeksperymentować z produktem takim jak grzybnia?
Na pewno kilka pierwszych podejść może nie za bardzo wyjść, bo właśnie tu warto zwrócić uwagę na to w ogóle, czym ta grzybnia jest i trochę starać się zrozumieć. Jest to jednak żywy organizm, więc potrzebuje jakiejś opieki i zapewnienia odpowiednich różnych warunków. I właśnie to niezapewnienie tego jest powodem tych różnych nieudanych prób. Więc trzeba, bo tutaj też mówimy w zależności od skali, prawda? Jeżeli mówimy tutaj o jakichś małych próbkach rozmiaru szkiełka Petriego, a na przykład aplikacji do skali mebla, czy nawet chociażby lampy, no to tutaj już trochę trzeba inaczej też zadbać o przestrzeń. Zazwyczaj zakładam, że nie będzie to jednak laboratoryjne środowisko, więc trzeba po prostu zachować pewnego rodzaju czystość, sterylność. Ten organizm jest dosyć silny, także raczej radzi sobie w mniej sterylnych warunkach. Aczkolwiek całym celem jest, żeby uniknąć różnego rodzaju zanieczyszczeń, więc będzie to zabawa w rękawiczkach. Potencjalnie, jeżeli już mam jakieś formy, to będzie coś odkażone jakimś alkoholem trochę, by jednak pozbyć się tych bakterii i próbować uchronić jakoś ten swój materiał przed różnymi mikroorganizmami. Nie kichać na tą grzybnię, nie chuchać za dużo, bo jednak tak w ogóle wyszkolenie całej tej grzybni, żeby ona dawała sobie radę z tymi wszystkimi różnymi mikroorganizmami, też zajmuje trochę czasu.
Będzie pani teraz projektować także fotele z grzybni do pojazdu Formuły 1. I brzmi to bardzo ciekawie, ale też prowokuje takie pytania o potencjalny greenwashing.
Ja bym powiedziała, że nie do końca o to w tym wszystkim chodzi, w tym całym projekcie. Bardziej nazwałabym to pewnego rodzaju prowokacją. W ogóle prowokacją do wprowadzenia tej tematyki zrównoważonego rozwoju w dziedzinie motoryzacji. Bo dopiero w ostatnich latach jakoś nastąpiła zmiana w podejściu producentów pojazdów, czyli zwracać uwagę na te kwestie środowiska. Więc w ogóle taka propozycja tego fotelu ma na celu zwrócenie uwagi na możliwość używania tych biomateriałów, czy właśnie różnych innych ekologicznych alternatyw. Więc jest to taki trochę eksperyment, trochę takie pierwsze kroki, żeby nawiązać jakiś dialog z tą branżą i w jakiś efektywny sposób otworzyć drzwi do takich rozwiązań.
rozbudzić w ogóle takie konwersacje między wszystkimi członkami zespołów i projektantów, co oczywiście może potem ewoluować w dalszy research dotyczących różnych innych komponentów, wszystko mając na celu jakby zmniejszyć ślad węglowy już na etapie właściwie tej produkcji.
No właśnie, bo i zrównoważony rozwój, i dbanie o minimalizację śladu węglowego stają się coraz ważniejsze właściwie dla wszystkich branż. Więc co stoi na przeszkodzie, żeby zastąpić produkcję mebli z drewna produkcją mebli z jakiegoś stuprocentowo ekologicznego rozwiązania?
To znaczy drewno samo w sobie jest już tym surowcem odnawialnym i przyjaznym ekologicznie, aczkolwiek właśnie to fakt jego masowej wycinki prowadzi do deforestacji i właśnie utraty bioróżnorodności. Także jest taki jakby powód, żeby zadbać. Jednak takie całkowite zastąpienie tych mebli napotyka kilka przeszkód. I właśnie największe z nich to jest to często możliwość ograniczonego skalowania właśnie tych ekologicznych surowców, bądź mogą to być jakieś wysokie koszta produkcji, czy wymagany rozwój technologiczny, więc właśnie projektując różnego rodzaju produkty, ważne jest, żeby zwrócić uwagę już na etapie projektowania prototypu, jakie będą to procesy produkcji, jakie będą to koszty i czy jest w ogóle możliwość skalowalności. I można tutaj właśnie rozważyć różnego rodzaju używanie istniejących maszyn czy infrastruktury, żeby tak jakby przyspieszyć możliwość wdrażania tych rozwiązań. No i pojawiają się różne pytania dotyczące trwałości i funkcjonalności tych alternatyw. Są też również przeszkodą braki jakichś jednolitych norm czy regulacji, które jednak utrudniają tą skalowalność na większą skalę. I mimo wszystko w tych takich bardziej już znanych materiałach, powiedzmy przynajmniej w tej branży, pojawiają się jakieś próby standaryzacji, szczególnie właśnie jeżeli mówimy tutaj o tych kompozytach z grzybni. Jednak tworzenie ich jest procesem dosyć długotrwałym i wiąże się z różną ilością testów, certyfikatów, które niestety też są kosztowne. I przede wszystkim potrzebna jest też świadomość ekologiczna i projektantów, i konsumentów, bo to właśnie przez to tak jakby umożliwia to rozpowszechnianie tych rozwiązań i w ogóle cała akceptacja w ogóle takiego podejścia.
A jakie jeszcze inne biomateriały można wykorzystywać do produkcji mebli, no ale przecież nie tylko do produkcji mebli?
Tak, no to zważając, że w sumie rozmawiamy tutaj o tworzeniu mebli czy właśnie innych obiektów z grzybni, to śmiałabym twierdzić, że takich materiałów może być znacznie więcej niż nam się wydaje. I mogą być to właściwie różne materiały, takie bardziej bio z użyciem mikroorganizmów, wykorzystaniem jakiejś biomasy, stworzone przez recykling czy upcycling z różnych odpadów czy produktów ubocznych. I mogą to być na przykład fusy do kawy, odpady żywnościowe, wodorosty czy jakieś różnego rodzaju włókna, które powinny być połączone jakimiś biologicznymi spoiwami, w tym właśnie chociażby grzybnią, czy jakąś skrobią, czy wręcz algami. Jednak dla wielu z tych nowo powstałych materiałów jest troszeczkę za wcześnie na etap większej skali. Często też tak jakby przez ich właściwości będą to raczej elementy, być może jakieś inne elementy wnętrz, od paneli ściennych, zastaw stołowych, czy jakichś elementów oświetlenia. Także jeszcze jest dużo dosyć materiałów już teraz coraz bardziej dostępnych, ale ważne też, żeby zwrócić uwagę, co to są te biomateriały, bo często też używając właśnie różnych naturalnych włókien, które są zmiksowane z różnymi klejami i żywicą chemiczną, no nie jest do końca to, o czym na przykład rozmawiamy teraz.
A pani będzie się w dalszym ciągu skupiała głównie na grzybni, czy będzie pani też eksperymentowała z jakimiś innymi ciekawymi materiałami?
Tak, wydaje mi się, że to, co mnie interesuje najbardziej, to jest takie pracowanie z różnymi tymi organizmami, bo bardzo często one mogłyby ze sobą też współpracować. Także interesuję się na przykład bakterią albo bardziej znanym może w postaci materiału aspektem kombuczy. I właściwie mówimy tutaj o skubim, który tworzy się podczas właśnie fermentacji naszej słodkiej herbaty. I właściwie miałam nawet w poprzednich kilku projektach, zastanawiałam się nad współpracą tych materiałów, jak właściwie mogłyby wyglądać procesy produkcji, znowu tutaj wracając, między nimi i czy mogłaby być jakaś biologiczna interakcja. Także nie są to tylko grzybnia, w czym jestem zainteresowana, ale właśnie ogólnie taka interakcja między różnymi biologicznymi organizmami i potencjalne ich działanie na środowisko dalsze.
Brzmi to wszystko bardzo ciekawie. Jaka jest cena takiego ostatecznego produktu, ostatecznego projektu, który ewentualnie ktoś mógłby chcieć kupić?
Materiałowo na małą skalę, cały tak jakby powiedzmy w tym, co ja próbuję zrobić, golem jest to, żeby nie była to wysoka cena, bo jest to jednak właściwie ta grzybnia, która wykonuje najgorszą robotę, więc jest to kwestia bardziej wykonania, więc włożonej pracy, właśnie pracy w laboratorium, hodowli tej grzyby, zadbania o nią i potem sama produkcja na tym etapie powiedzmy tworzenia jednego prototypu wymaga trochę pracy i jest to właściwie handcrafted sprawa, więc jestem to ja, która pracuje z tym materiałem i tworząc większy obiekt. Także ciężko powiedzieć. Wydaje mi się, że na początku może to być cena trochę wyższa właśnie przez potrzebny wkład pracy samego projektanta, który jest właściwie też, no tak jak w moim przypadku, no to też jestem wykonawcą tego mebla. Także z czasem wydaje mi się, że ta cena będzie się zmieniać również. Takie rozwiązania też będą bardziej dostępne, więc to też wpłynie na te aspekty. Także wydaje mi się, że na początku może być cena trochę wyższa i potem bardziej spadać.
Jakbyśmy mogły wybiec trochę w przyszłość i zastanowić się, z jakiego materiału, który niekoniecznie już projektanci mają do dyspozycji, mogą być wykonane meble przyszłości.
To z mojej perspektywy, z tego jak ja powiedzmy patrzę na tą sprawę, to z jakiegokolwiek materiału by nie były, to w tym idealnym scenariuszu byłyby to meble czy inne właśnie elementy wnętrz, które byłyby przyjazne środowisku i produkcja ich Emitowałaby jak najmniej dwutlenka węgla, jak to możliwe, najlepiej w ogóle, żeby tego nie robiła, a w ogóle potem ich rozkład, żeby nie emitował żadnych substancji chemicznych typu kleje, farby, lakiery, które też miałyby już swoje zamienniki. I w tym idealnym scenariuszu właśnie chociażby wymiana tych mebli, powiedzmy, nie dokładała się do sterty odpadów na wysypiskach śmieci. I po prostu takie elementy mogły się rozłożyć, nie zanieczyszczając, nie zakłócając różnorodności biologicznej. Jednak wiadomo, w praktyce to nie takie proste i każdy z tych kroków jest dosyć duży i wymaga wielu badań, prototypów, testów, różnych konsultacji i wielu bardzo przemyślanych decyzji. I też może to taka notka na teraz, że wszystko to, co jest biodegradowalne, nie zawsze oznacza automatycznie, że jest dobre dla środowiska, szczególnie jeżeli mówimy tutaj o jakichś większych ilościach. Ale tak podsumowując, taki idealny dla mnie materiał byłby stworzony przez naturę i mógłby potem do niej wrócić, nie pozostawiając ze sobą żadnego śladu.
Ale wiąże pani nadzieję raczej z grzybami, raczej z bakteriami, czy w ogóle z jakimś materiałem, który jeszcze nie powstał?
To znaczy, ja dalej widzę nadzieje ogromne w kompozycie z grzybni i uważam, że jest jeszcze dużo do odkrycia naprawdę pod wieloma względami. Uważam, że inne materiały też wejdą do gry, może w troszeczkę innej wersji, bo jednak jeżeli mówimy tutaj o tym kompozycie, to on jest po prostu bryłą, którą możemy uformować w jakiś sposób. Na przykład jeżeli wrócę tutaj do SCOBY, tego microbial cellulose, które właściwie jest taką membraną, no to tutaj będzie to inny element, prawda? Może być jakaś zasłona potencjalnie, może jakiś fragment fasady, ścianki działowej, jeżeli już mówimy jakoś tak bardzo realistycznie tutaj. Także wydaje mi się, że nie warto jakby zmuszać tych materiałów do ról, w których w stanie nie są spełnić, tylko po prostu spróbować je zrozumieć, zobaczyć, gdzie jest potencjał i w którym miejsce mogłyby się wpasować, a w ogóle wręcz nawet zastanawiać się, co nowego może z nich powstać i może jeszcze nie wiemy, co to jest, ale właśnie nie będziemy tego forsować, nie będziemy forsować zamienników na siłę, tylko będziemy sprawdzać najpierw, co te materiały potrafią i co mogą dobrego zrobić i wtedy będziemy je w jakiś sposób publikować.
No i to jest piękne podsumowanie rozmowy o projektowaniu w zgodzie z naturą. Państwa i moją gościnią była Natalia Piórecka, ubiegłoroczna jutronautka oraz projektantka interdyscyplinarna z Uniwersytetu w Innsbrucku. Ja nazywam się Joanna Sosnowska. Dziękuję i do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.
8:10. Podcast Gazety Wyborczej.